Dobra. Dobra, pany i panewki, wystarczy F5 teraz i możecie wracać. Tu mnie Twitch nie zdejmie tak łatwo. <laughs> To znak, że coś jest z grą. Chyba. Ale easy, ja to zmontuję do... Ja to mówię, przerzucę na YouTube'a i zmontuję. Tu w jeden ten. Tutaj właśnie na Twitchu jest łatwiej, bo jeżeli coś by rozłączyło, to od razu mówię F5 i po jakimś paru sekundach powinienem wrócić. Twitch mnie nie zdejmie tak łatwo. Jest coś z grą, że nie można jej streamować dłużej niż 15 minut. Ej, a ja spróbuję z nim się może? Dobra, nie warto! Nie chciałem wiedzieć, już się dowiedziałem. No, Twitch chyba jest bardziej przyjazny. Ej, a ja mam w ogóle włączone archiwizowanie? Oh shit. Teraz mi się kurna przypomniało. Ja w ogóle mam włączone archiwizowanie? O Chryste, gdzie to się teraz włączało?
O matko, matko święta. O, Chryste, nawet nie wiem. Dobra, będę się głowił później może. Albo jeszcze albo dobra, będę się głowił później. Wypierdalaj stąd. No wypieprzaj te 47, won! Idź pan w chuj. Dziękuję. O. Hello. Hello, I'm Mario. Uuu, tu będzie, widzę, trudniej. Ale zrobię najpierw to. Bo tutaj jest questik. I ja mam ochotę go zrobić. Fu, dobra, otworzę to. Stymulanty.
Dispensary. This is it. Looks like Colin was really prepared. Or maybe he was planning to open his own pharmacy once this was all over. Huh. Aaron will appreciate that.
Dobra, mam zrobiony kolejny quest.
Nie ukrywam, że chciałbym zniszczyć ten posterunek Skynetu. Tylko najpierw coś jeszcze szybko sprawdzę, zanim... Póki jeszcze mam transmisję. Okej, dobra. Easy. To później będę mógł to połączyć w jeden i przesłać na YouTube'a. I potem połączę to te urywki z YouTube'a i będzie z tego jeden filmik. Easy. Da się zrobić. <laughs> Żeby było śmiesznie, w Ghost Reconie Breakpoint jest quest z Terminatorem. Tak jak w Wildlandsach jest quest z Predatorem. Fuck, zjebałem. Liczyłem, że zrobię to. Chcę chociaż tą misję przejść, bo widzę, że takie zrywanie połączenia to takie trochę... No, chciałem to zrobić, ale nie sądziłem, że on się odwróci w moją stronę. A mam jeszcze jednego egzekutora. Ej, a Colin nie miał tutaj tego? Biureczka? Bym sobie kurwa... Bym sobie w sumie ten... A, pierdolę sobie jednego. Że tak powiem, dragi sobie wezmę. Gdzie on poszedł? Ej, nie ma go. A, to easy, to hakujemy się.
Dobra, hakujemy wieżyczkę. Fuck. Jeszcze raz. To się da zrobić. Nice. Hello, motherfucker. Dobra, skąd on wyszedł? Nie wiem, skąd on wyszedł, ale znalazłem kolejną wieżyczkę. <clears throat> Ej, nie gadajcie mi, że tutaj już nie ma terminatorów. Jej, easy. Dobra, mainframe zhakowany. Wypieprzam stąd.
Plasmid storage destroyed.
Good to hear, River. Now proceed with your mission.
Will do. Dobra. A, i akurat jeszcze save point. Chyba że coś jest z moim netem dzisiaj. I dlatego mnie rozłącza.
Bo nie dostaję o dziwo maili o zgłoszeniu. Dobra, trzeba zrobić tego zdjęcia.
Second batch going through.
Got it. One more to go.
Dobra, trzeba się wrócić jeszcze. Tak, trzeba się wrócić i przez ten teren, którego chroni ten T-47 przejść. No, jak będę ostrożny, to nic mi nie zrobi. Mówię, a otwieranie drzwi wytrychem jak w tym, nie? No. A otwieranie wytrychem jak w Dying Light'cie. I w sumie w tonie innych gier chyba. Nie. Okej, okej. Wejdę sobie do save pointu i zapiszę. Okej, dobra. Nie wiem czemu, ale kurna strasznie skoczyło mi tętno. Przynajmniej tak czuję. Nie no, bardzo kurwa śmieszne, że ja to zapisałem i gra jeszcze się teraz zapisała sama. Dobra, tkaniny, nie wiem do czego mi były tkaniny. O, wytrych, bardzo dziękuję. Kurwa, jak się rozwalało? No, bardzo możliwe, bo nie pamiętam jak było w Falloutie właśnie. Ale jeżeli faktycznie jest takie samo, no to mówię, no wzorowali się ciekawie. Ja jestem ciekaw, jak w Robocopie będzie to wszystko rozwiązane. Bo jeżeli gra będzie wyglądała mniej więcej tak jak Terminator, no to powiem szczerze, mają moje pieniądze.
That's the last one.
Good job with these pictures, Rivers. We're one step closer to preparing a counterattack. I'm starting to see why Skynet isn't so fond of you. Now get your ass back to the shelter.
Dobra, trzeba stąd już spierdzielamento robić. Ja sobie jeszcze podwyższę umiejętności na materiałach wybuchowych. Powinienem jeszcze powiększyć plecak.